Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, ekspert afiliacji i topowy wydawca programów partnerskich w Polsce. W tym wideo podsumujemy sobie moje działania z czerwca, natomiast poza samym podsumowaniem, które będzie dość krótkie, powiem Wam, że właśnie wróciłem z nadmorza, z rodzinnych wczasów, choć ja tych naszych wyjazdów nigdy nie nazywam tak naprawdę wczasami, ponieważ ja tutaj nie mam od czego odpoczywać. To moje życie to jest taki jeden wielki lifestyle, ta praca to jest lifestyle, praca w internecie, czyli zawsze mam pracę przy sobie, można powiedzieć, zawsze pracuję, ale też z drugiej strony zawsze odpoczywam. I zauważyłem, że dużo bardziej komfortową sytuacją, taka, która mi odpowiada, to jest sytuacja, w której ostro cisnę, pracuję, też tak naprawdę po prostu sobie klikam i mam tą świadomość, że zawsze mogę ten urlop mieć. I sama ta świadomość daje mi większy wypoczynek, większy komfort psychiczny niż faktyczny urlop, który miałbym na przykład pracując na etacie, który miałem kiedyś pracując na etacie. Dlaczego? Dlatego, że pracując w internecie, tak jak to teraz robię, mogę w każdej chwili ten telefon schować do kieszeni i już, jestem po pracy, można powiedzieć, nie? W każdej chwili mogę sobie wyjechać w dowolne miejsce, nie muszę się o ten urlop prosić, nie muszę sobie go gdzieś tam wcześniej bukować, planować, po prostu się pakuję i jadę. I to jest mega komfort psychiczny, który mam przez cały rok. Natomiast pracując na etacie, mając świadomość, że tego urlopu będzie tylko dwa tygodnie, no to ja bym był przez cały rok zestresowany, że jak to możliwe, dlaczego cały rok muszę pracować, a mam tylko dwa tygodnie wolnego. Nie byłbym w stanie po prostu wypocząć. Nie? Więc świadomość tego, że możesz odpoczywać kiedy tylko chcesz, a teraz pracujesz, jest dużo lepszą sytuacją niż to, że pracujesz tylko trochę, powiedzmy osiem godzin dziennie, ale masz świadomość, że będziesz tak robił przez cały rok i na końcu sobie tylko wyjedziesz. Jeżeli pracujesz teraz na etacie, to znasz tylko tą jedną stronę, tą, która jest dla ciebie być może teraz standardem, ale dla mnie, kiedy ja pracowałem na etacie, było to jakieś nieporozumienie. Jak to możliwe, że mogę mieć tylko dwa tygodnie wolnego? To jest jakieś nienormalne. Jak mam zwiedzić cały świat? Nie, nie, nie da się. Więc e, kiedy przyszedłem na tą drugą stronę, gdzie również ciebie zapraszam bardzo serdecznie, na stronę marketingu afiliacyjnego, gdzie pracuję z dowolnego miejsca na ziemi, doceniłem potęgę internetu, doceniłem potęgę urządzenia, które nazywa się smartfon, które masz, które każdy teraz ma, nawet żul pod mostem ma smartfona. Każdy może żyć tak, jak tylko chce, tak jak sobie marzy. Nie musi wcale błagać szefa o ten wymarzony urlop, może sobie schować telefon do kieszeni dosłownie i wyruszyć. Ważne jest, co ty robisz na tym telefonie, kiedy klikasz, nie? Kiedy klikasz, kiedy sobie z nim leżysz. Czy to jest tylko przeglądanie social mediów, z czego nie masz w ogóle pieniędzy? Czy to jest praca w marketingu afiliacyjnym, z czego pieniądze wpadają ci non-stop? Właśnie w tym wideo chcę pokazać tobie, ile tych pieniędzy wpadło mi za zeszły miesiąc, ale tylko w paru programach pokażę tobie, ponieważ afiliacja to jest polecanie produktów przez neta, tak mówiąc wprost.
I polecać możemy wszystko. Polecać możemy wszystko. Właściwie chyba nie ma teraz firmy, która nie miałaby swojego programu partnerskiego, to znaczy firmy, która przez afiliantów, przez osoby fizyczne czy też inne firmy nie poleca swoich produktów. Każdy youtuber, każdy twórca jest teraz afiliantem, pracuje teraz w marketingu afiliacyjnym i ty również, czy tego chcesz, czy nie chcesz, jesteś afiliantem, bo cały czas coś polecasz, chwalisz się, że tu byłeś na fajnym filmie, tu byłeś w fajnej knajpie, robisz to w tych social mediach na co dzień, obserwujesz inne osoby, które to robią. Teraz to, co ja robię dodatkowo, poza tym, że gdzieś tam się chwalimy tym, co, co robimy, gdzie wyjeżdżamy, co jemy, to ja tam jeszcze umieszczam linki afiliacyjne, czyli jak osoba kliknie, że to jest taka restauracja, taki produkt, taka rzecz, czy taka usługa, no to ta osoba kupuje to, bierze to z mojego polecenia. Mi się nalicza wtedy prowizja. O to chodzi. I ty już robisz to wszystko poza tą jedną rzeczą. Nie zamieszczasz linków afiliacyjnych. A mógłbyś i mógłbyś na, tych, na tym też zarabiać. Tego uczę w moim projekcie Ekspert Afiliacji na stronie ekspert afiliacji kropka p l. Tego również uczę razem z moim mentoringiem w Akademii Afiliacyjnej, strona akademia afiliacyjna kropka p l. Jeśli potrzebujesz takiego mentoringu jeden na jeden, takiego wsparcia osoby, która pomoże ci przejść przez tę drogę od pierwszego kroku po naprawdę mega setki tysięcy złotych zarobku na czysto, no to Akademia Afiliacyjna jest dla ciebie. Udostępnię ci teraz ekran mojego komputera po to, żebyś zobaczył, jak te wyniki wyglądały u mnie w zeszłym miesiącu. Pokażę Ci tylko trzy programy akurat finansowe, bo, bo te finansowe są takie najciekawsze z tego względu, że próg wejścia do nich jest zerowy, znaczy wystarczy Ci właśnie urządzenie z dostępem do neta, wchodzisz, możesz polecać produkty finansowe, a zarobki są największe, więc to są idealne programy dla osób początkujących, dlatego też pokazuję Tobie tutaj na łamach tego kanału właśnie te produkty, co nie znaczy, że nie polecam innych produktów, takich jak książki, kursy, licencje, elektronika, hostingi i tak dalej. Polecam wszystko, co można kupić, co oczywiście jest z jednej strony atrakcyjne dla osoby, która to kupuje. A tutaj staram się wybrać naprawdę jak najlepsze produkty, które dają jeszcze coś ekstra dla osób, które z nich korzystają, ale z drugiej strony produkty, które fajnie nas wynagradzają, czyli osoby polecające, czyli mamy tutaj czterysta trzydzieści sześć poleconych produktów, od razu sobie wpiszę to w kalkulator, czterysta trzydzieści sześć, plus kolejny program eBroker Partner, tutaj mamy tych produktów czterdzieści trzy, cztery trzy i jeszcze jeden program partnerski Comperia Lead, osiemnaście poleconych produktów. To łącznie daje nam czterysta dziewięćdziesiąt siedem produktów. Pewnie jeszcze do pięćset pięćdziesiąt się naliczy, ponieważ część tych wniosków jako wysłane pojawia się jeszcze w kolejnych miesiącach, ale już sobie to policzymy razy stówkę, bo mniej więcej takie pieniądze dostaję za każdy polecony produkt. To się równa czterdzieści dziewięć tysięcy siedemset.
Kilka razy zdarzyło mi się dostać od Was taki komentarz, że no Łukasz, pokazujesz tutaj te wnioski, liczysz razy stówę, ale przecież nie wszystkie wnioski będą rozliczone. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Dlatego właśnie liczę tą stówę, bo zakładam, że nie wszystkie wnioski będą rozliczone. Gdybym zakładał, że wszystkie wnioski będą faktycznie rozliczone poprawnie, to znaczy, że za wszystkie te pięćset wniosków dostanę kasę, to liczyłbym razy dwieście albo razy trzysta. Dlaczego tak? Dlatego, że ta stówka, którą ja liczę, ja tu praktycznie co każde podsumowanie miesiąca powtarzam, to jest taka średnia, ponieważ za jeden wniosek dostajemy stówkę, za jeden dwieście, za jeden tam dostajemy osiemdziesiąt, ale to jest kasa za wnioski. Poza tym z tego programu, z tych programów, które tutaj tobie pokazałem, dostaję kasę z poleceń, z sieci. Znaczy ja teraz tobie opowiadam o afiliacji, mówię ci, że możesz na tym zarabiać, tutaj mogę ci wkleić link, żebyś sobie dołączył do takiego programu, oczywiście nic za to nie płacisz. Ale widzisz, ty będziesz tam działał, dzięki informacjom, które ode mnie otrzymujesz, będziesz zarabiał coraz więcej, tak? I dlatego, że ja tutaj sprawiłem, że ty się zainteresowałeś tą afiliacją, to program partnerski mnie również wynagrodzi. Ja takich osób, które poleciłem z własnego linka do programów partnerskich, mam już ponad jedenaście tysięcy. jedenaście tysięcy. Więc wyobraź sobie, że mam około piętnaście procent z każdego polecenia, z każdej takiej osoby, która sobie pracuje. Oczywiście program partnerski nic tym osobom nie zabiera, ty nic mi nie musisz przelewać. To jest tak, że te osoby pracują, program partnerski ma swoją prowizję i ja w zamian za to, że poleciłem tak dużo osób, otrzymuję od każdej po prostu mały procencik. Tak? Ty nic za to nie płacisz, program partnerski wynagradza mnie za to, że właśnie zainteresowałem ciebie tym tematem. To jest po prostu win, win, win. Ja mam swój procencik, ty masz swoje dobre pieniądze za to, że po prostu działasz tam i zarabiasz, no i program partnerski również ma swój procencik. Tak to działa, tak to wygląda. Mega, mega uczciwe. Teraz widzisz, jeśli chodzi o te wyniki, które ja tutaj pokazuję, tak, to są wyniki, których prawdopodobnie nie będziesz miał od pierwszego dnia. To nie jest tak, że ty wejdziesz i w ciągu pierwszego miesiąca zarobisz pięćdziesiąt tysięcy, chociaż też tutaj muszę przyznać, że mamy takie osoby, które w pierwszym miesiącu dzięki mojej pomocy, mojemu systemowi zarobiły ponad trzydzieści tysięcy, więc to jest jak najbardziej możliwe. I to jest naprawdę mega informacja z tego względu, że ja, korzystając z mojego systemu, w pierwszym miesiącu zarobiłem około trzech czterech tysięcy. Czyli dobrze, całkiem dobrze, taka średnia krajowa, można powiedzieć, ale są osoby, które korzystając z tego systemu zarabiają jeszcze więcej na początku. To jest naprawdę mega, mega fajna informacja. To nie jest tak, że musisz przez pięć czy sześć lat pracować, żeby dojść do takich zarobków.
Jeżeli dołączysz teraz, to masz moją sześcioletnią wiedzę spakowaną w fajny produkt, możesz ją sobie wykorzystać za darmo, nie musisz inwestować żadnych swoich pieniędzy i możesz zobaczyć już takie pieniądze w pierwszym miesiącu działania. To jest bardzo ważne, bo widzisz, kiedy zaczynamy pracować w internecie, jest to dla nas czymś totalnie nowym, nie znamy tego tematu, to no bierzemy tak trochę na zaufanie, nie? No dobra, każe mi tu kliknąć, kliknę, ale nie wiem, co się stanie, nie? I teraz najważniejsze jest to, żebyś jak najszybciej zobaczył te pierwsze pieniądze, sobie je wypłacił i pokazał, że je masz. I co to daje? To daje, że już nie ma opcji, czy ty wierzysz w to, czy nie wierzysz. Nie, tu już gadamy o czymś zupełnie innym. Tutaj ty po prostu wiesz, że to działa. I o to chodzi. Teraz masa ludzi, którzy do mnie dołączają, to, to kiedy dostają ode mnie jakieś takie pierwsze wstępne informacje, o co tu chodzi, jak tutaj zacząć i tak dalej, to dają mi taką informację zwrotną, a to ja wiem, o co chodzi, w sumie ja już wszystko wiem, dobra, dobra, ja już wszystko wiem. No dobra, no ale to skoro wiesz, to czemu jeszcze nie zarabiasz stu tysięcy albo dwustu? No przecież te programy istnieją od kilkunastu lat w Polsce. Nie? No ale ja wszystko wiem, ja sobie poradzę, dobra, dzięki, dobra, dobra, ja sobie sam poradzę. No dobra, no dobra, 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 no to, to tam powodzenia życzę. No i taka osoba wraca do mnie po dwóch dniach, po trzech dniach, czasem po miesiącu, zależy jak tam, jak tam, jak tam będzie miała odwagę. No i mówi: Łukasz, wiesz co, jednak w sumie to, to w sumie to nie wiem, jak tu działać, nie? No, no, no tak, no rozumiem, no to pomogę tobie. No i w porządku, i sobie działamy. I wiesz, ja miałem dokładnie tak samo. Kiedy zaczynałem, kiedy mój mentor dał mi takie dosłownie pierwsze jakieś strzępki informacji, co tutaj należy robić, to ja uznałem, że już wszystko wiem. Ja już wszystko wiem. Tylko potem dostawałem kolejną jakby paczkę informacji i się łapałem za głowę. Mówię, od tego to nie wiedziałem, nie? A potem dostałem jeszcze troszkę informacji i mówię, że co, że tak to działa? Więc tak, te pierwsze takie informacje, które ludzie ode mnie dostają, czyli że tu są linki partnerskie, tu jest program, ten link można sobie wziąć, tutaj go wrzucić, tutaj na tym zarobić. Ludzie myślą, że już wszystko wiedzą, wiedzą, gdzie są te linki i tak dalej i, i już są w stanie po prostu działać w tym internecie. No i potem przychodzi jeden ban na Facebooku, jeden ban tutaj, tu O L X nie działa, tu reklama nie pójdzie, tu się okazuje, że w ogóle to nie te linki, bo ich jest tam trzysta i trzeba wiedzieć, które z tych linków wybrać, więc tego wszystkiego ja właśnie po kolei uczę. I to nie jest wiedza jakaś tajemna, to nie jest wiedza wcale skomplikowana. To jest wiedza dla osób początkujących. Kiedy my robimy najwięcej błędów? Kiedy jesteśmy już super ekspertami? No nie. My robimy najwięcej błędów na początku i te błędy na samym początku bolą najbardziej. To nie są jakieś duże finansowe straty, ale chodzi o to, że kiedy ty zaczynasz, to pewnie albo masz długi, albo no może wychodzisz na zero, może gdzieś tam sobie na etacie pracujesz i tak ledwo, ledwo wiążesz koniec z końcem. Więc teraz to, czy ty w tym miesiącu, kiedy zaczynasz, dorobisz sobie do tego, co już masz, albo czego jeszcze nie masz, ekstra trzy tysiące, czy może tych trzech tysięcy nie zarobisz, to jest mega ważne. Wiesz, czy ja zarobię sto pięćdziesiąt tysięcy w miesiąc, czy, czy sto pięćdziesiąt trzy, to mi to nie robi różnicy. To i tak, wiesz, mam podtąd kasy, ale tobie robi różnicę, czy ty zarobisz trzy tysiące w tym miesiącu, czy sześć, tak? Bo dzięki pracy w internecie możesz sobie zrobić drugą pensję, drugą wypłatę. Tu o to chodzi. Dlatego nawet jeśli ty myślisz, że ty wszystko wiesz, to no uwierz mi, że ja, ja wiem, że ty, ty na pewno dużo wiesz, ale zależy mi na tym, żebyś w tym pierwszym miesiącu zarobił chociaż te trzy cztery tysiące, żebyś to pokazał, bo jeżeli ty przez pierwszy miesiąc coś sam sobie poklikasz i nic z tego za bardzo nie wyjdzie, to możesz się zrazić do tego biznesu. No to jest przepiękny biznes. To możesz zrobić z dowolnego miejsca na ziemi. To jest coś, co odmienia ludzkie życia. To nie jest tak, że teraz słyszysz tutaj o afiliacji, że to jest jakaś tam nowa praca. Nie. To jest coś, co może całkowicie odmienić twoje życie. Jeżeli nie będziesz nagle musiał wstawać na budzik, będziesz mógł mieć wolne, kiedy chcesz, będziesz miał pieniądze, które ci starczą na naprawdę bardzo fajne życie, jeszcze ci zostanie, jeszcze będziesz miał na oszczędności, jeszcze masz możliwość zarobienia na dziesięć pokoleń do przodu, możesz sobie zrobić górkę finansową tutaj, bo tu nie ma sufitu zarobków. To my tu nie mówimy o jakiejś pracy w internecie, tylko my tu mówimy o absolutnym cudzie. To, to, to jest po prostu niesamowite. Afiliacja to jest, to jest rekord świata. Wiesz, my tu nie mówimy o kryptowalutach, że wiesz, że nie wiesz, czy to wzrośnie, czy spadnie, że jest ryzyko. My tu nie mówimy o jakichś dziwnych biznesach, czy dziwnych, no biznesach po prostu różnych szemranych. Nie mówimy tutaj o M L M-ach, gdzie zarabia właściciel firmy i może tam największy lider. Nie? Oczywiście ja tutaj bardzo to spłycam, bo ja też działałem w M L M-ach, natomiast chodzi o to, że my tu mówimy o biznesie, który naprawdę daje dużą kasę. Powiedz mi, który lider M L M-u, który lider M L M-u zarabia po pięćdziesiąt tysięcy albo po sto pięćdziesiąt tysięcy? Nie? W ogóle znasz go? Kiedyś się z nim przywitałeś? Nie? A teraz wychodzi tutaj o to, że tutaj u mnie osoby, które zaczynają po paru miesiącach, są w stanie zarabiać tyle, co najwięksi liderzy. Są w stanie zrobić tyle, co Bitcoin robi. Więc yy, pomyśl o tej afiliacji, nie? Tak naprawdę yy, jak o czymś yy, wyjątkowym, naprawdę wyjątkowym. Bo widzisz, yy, działałem w różnych biznesach. I w biznesach kryptowalutowych, i w biznesach M L M-owych, yy, i w różnych innych szemranych biznesikach, tak zwanych internetowych.
I żadne, żaden biznes nie dał mi takiej wolności, takich pieniędzy, takich możliwości, jakie daje marketing afiliacyjny. Więc jeśli ty patrzysz na afiliację przez pryzmat jakichś swoich biznesów, zastanawiasz się, czy może to nie jest coś jak M L M, to ja od razu mówię, to jest totalne przeciwieństwo M L M-u. Jeśli zastanawiasz się, czy to jest ryzyko, czy tu trzeba jakąś kasę wrzucić, która potem nie wiadomo, czy się zwróci, czy nie, to od razu mówię, nie, tutaj żadnej kasy nie musisz wrzucać. Tutaj to jest praca, bo klikasz sobie, to jest ta praca, ale to jest praca, którą wkładasz, wiesz, swoimi paluszkami możesz wyklikać, nie? Nie musisz pieniędzy w to wkładać, tak? Więc to jest to, dlatego to jest idealne dla osób początkujących. Troszkę odbiegłem od tematu, ale no jeśli już tutaj gadamy, to jeśli byś chciał dołączyć, to wejdź sobie na stronę ekspert afiliacji kropka p l. Jeśli totalnie nigdy nie miałeś z tym styczności, to na tej stronce no fajnie sobie możesz zacząć. Zobacz, ekspert afiliacji kropka p l, pokażę Ci tą stronę teraz. Jeśli totalnie nie masz żadnego doświadczenia, to tutaj te trzy i pół w pierwszym miesiącu zarobisz. Napisałem od trzy i pół do siedem i pół, ale są osoby, tak jak Ci powiedziałem, które i trzy dychy potrafią w pierwszym miesiącu zarobić. Tak? Zobacz sobie to wideo, to jest bardzo fajne wideo, na YouTubie też je znajdziesz, ono ma sześć minut. Ja tutaj pokazuję możliwości, jakie daje ten projekt. Tutaj nic nie musisz płacić. Ja często słyszę o jakichś tam projektach, nawet na O L X-ie. Ludzie się ogłaszają z różnymi projektami, gdzie trzeba potem coś płacić. Nie, afiliacja to jest taki model biznesowy, gdzie możesz zacząć bez inwestycji własnego kapitału i wszystkie pieniądze, które później chciałbyś w ten biznes wrzucać. Znaczy, wiesz, możesz robić marketing lepszy, możesz mieć lepsze strony internetowe, możesz mieć lepsze lejki sprzedażowe, lepsze mailingi, no to możesz tam płacić, wiadomo, no to, to są narzędzia marketingowe, one są po to, żebyś zarabiał jeszcze więcej. Ale to, co jest najważniejsze, to to nie jest konieczne na początku, nie? Tylko najpierw sobie poklikaj, wyklikaj sobie tą pierwszą wypłatę, te pierwsze trzy cztery tysiące, wypłać sobie, zobacz, jak to wygląda, że te pieniądze się niczym nie różnią od tych, które dostajesz z etatu, a jednak są zarobione w zupełnie inny sposób, zupełnie lepszy sposób, fajny, przyjemny, nie męczy cię to, nikt ci nie mówi, co ty masz robić. Ja ci jedynie pokazuję drogę, ale to jest na takiej zasadzie, że ja pokazuję ci, co ja robię i ty możesz kopiować moje ruchy i masz wtedy super efekty, ale tu nikt nie będzie nad tobą stał, kazał ci brać nadgodzin i tak dalej. Więc zapraszam cię bardzo serdecznie na stronę ekspert afiliacji kropka p l. Też tutaj fanfary, bo już ponad siedemset tysięcy osób jest zarejestrowanych w programie partnerskim M dwa M. To jest naprawdę mega, mega dużo osób. Czasem ludzie mi się pytają, no dobra Łukasz, jakby to było takie naprawdę fajne, dochodowe, no przecież wszyscy by chyba o tym wiedzieli. Ja sobie tak myślę, zawsze mówiłem, że no wiesz, no jakby siłownie działały, to wszyscy by chodzili wysportowani, nie?
Ale teraz sobie myślę, kurde, no przecież siedemset tysięcy ludzi już o tym wie, no to chyba wszyscy wiedzą, tylko nie ty. Więc mam nadzieję, że już teraz jesteś też w gronie tych osób, które jednak o tym wiedzą. A, a kwestia dotyczy tego, czy już zacząłeś teraz, czy za pięć minut zaczniesz, czy dopiero za godzinę. Bo raczej jeśli to wideo jest dla ciebie sensowne, dotarłeś już do tego momentu, to, to, no to jest to dla ciebie sensowne widocznie. Temat cię zaciekawił, więc po prostu zacznij działać. Zacznij działać. Im szybciej zaczniesz, tym szybciej zobaczysz pierwsze efekty. Jeśli to wideo było dla ciebie wartościowe, ciekawe, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, ponieważ tutaj masz już ponad dwieście darmowych materiałów o tym, w jaki sposób zarabiać na marketingu afiliacyjnym. Jeśli to wideo podobało się tobie, zostaw też łapkę w górę, zostaw serduszko, skomentuj, będzie mi bardzo miło, będę wiedział, że chcesz więcej takich materiałów. W tym wideo to już wszystko. Wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!